Jeżeli w grze Warframe brakuje Ci kredytów, ten film jest dla Ciebie. Siemano, z tej strony Brever, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem po dość długiej przerwie. No trochę to trwało, jakoś nie miałem weny ani niczego innego, co by mnie zachęcało, żeby wrzucić jakikolwiek filmik na YouTube. Ale tak, w tym odcinku, tak jak już wspomniałem na początku, pokażę Wam, jak w bardzo szybki sposób zarobić trochę kredytów. Jedyne, co jest nam potrzebne, jest to praktycznie niezbędne, to szybkie nogi. A tak poza tym, tak na serio właściwie, to jest nam potrzebny Shade. No ten, czyli ten mały taki duszek, którego możemy kupić na rynku. Jego schemat kosztuje 100 tysięcy. Trzeba się przemęczyć i nazbierać, ale potem jak już go będziecie mieli, gwarantuję, że nie będziecie mieli problemu z kredytami. A więc tak, jeżeli mamy już tego Shade'a i postać, która jest w miarę szybka, potrzebujemy jakiejkolwiek mapy Infested, w której musimy przechwycić cel. Na przykład wiemy, że chyba. Dobrze, nareszcie znalazłem jakąś mapę przechwycenia na Infested, na Jowiszu mapa Metis. A więc tak, po prostu zrobicie to, co wam powiem, aby te kredyty dostać. <clears throat> Dobra, gra się ładnie, pięknie wczytała. Już wam mówię. Czekajcie, tylko sobie ściszę lekko słuchawki. Broń możecie całkowicie wyrzucić, chodzić z czymkolwiek, na przykład ja tu mam podwójne Vipery. Jedyne, co musimy zrobić, to po prostu biec przed siebie. Na Shade uczyni to, że będziemy niewidzialnymi i nic nam się nie stanie. Po prostu cały czas biegniemy przed siebie. Tych tu w ogóle olewamy, nie musimy nimi strzelać, nic. No i to tyle w zasadzie. Cały sposób zdobywania kredytów. Tutaj takie przykładowe, właśnie taką przykładową rundę wam wrzucę. Ale oczywiście to już będzie jako timelapse. No. A więc do usłyszenia za jakiś czas.
No dobrze, jesteśmy na półmetku. Więc jedyne co musimy zrobić, to zabić tego tutaj. I go przejąć. I znowu biegniemy z powrotem. Mówię, to jest naprawdę bardzo łatwy sposób na zrobienie tych kredytów. Jeśli mi się uda zmontować porządnie, to wstawię zegar i dokładnie ile trwał ten wypad, ile kasy można dostać. Zobacz, jak to wypadnie w praniu. Jeszcze nie chcę za dużo obiecywać, ale dobra. Wracamy do timelapsu. No dobra, to już koniec naszej misji. No jak widzicie, zajęło to chwilkę. Nie będę strzelał, bo pewnie źle powiem, ale mówię, na samym w tym filmiku możecie zobaczyć, że naprawdę jest to bardzo krótki czas, a dostaliśmy 2000 kredytów. Jeszcze, oczywiście to jest trochę malutko, jeżeli znajdziemy jakąś mapę na innej planecie, na której jest gwarantowane więcej, to dostaniecie więcej, ale to jest akurat logiczne. Ja wziąłem tutaj mapę przykładowo na, dobrze mówię, Jowiszu? Tak, na Jowiszu, ponieważ znalazłem ją jako pierwszą, nie chciało mi się dalej szukać. Ale dobra. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, co tam tylko chcecie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.